Hejka, witaj na moim kanale, jestem Agata. Zapraszam na filmik o tematyce rozwojowej. I znalazłam coś takiego jak koło życia. Wcześniej o tym ćwiczeniu nie słyszałam. Jakoś się nie interesowałam <laughs> zbytnio chyba takimi sprawami. Ale tak jak mówiłam, ta moja 40 sprawiła, że chciałam dokonać różnego rodzaju podsumowań i wpadło mi gdzieś w internecie właśnie takie ćwiczenie, więc pomyślałam, że czemu nie, zrobię sobie, <laughs> zobaczymy co z tego wyniknie. Nowy rok, nowa ja, jest takie powiedzenie i coś w tym chyba jest. Nowy rok skłania do różnego rodzaju refleksji, podsumowań, takiego przeglądu różnych <laughs> życiowych spraw. I ja też postanowiłam coś takiego zrobić. Moją motywacją było to, że kilka dni temu skończyłam 40 lat i jako że już za mną pewien etap <laughs> życia i nowa dekada, chciałam właśnie zrobić sobie taki życiowy audyt, <laughs> tak bym to ujęła. Co to w ogóle jest koło życia? Jest to właśnie taki diagram, wykres, na którym mamy różne kategorie życiowe, różne sfery życia i jest tutaj taka skala 10-stopniowa. Zaznaczamy poziom satysfakcji, zadowolenia w danej kategorii. I tutaj jest taki przykład z internetu, jak to wygląda. Po zaznaczeniu widzimy tutaj właśnie, jak się układają te nasze kropki <laughs> i łączymy je. Jeżeli w każdej tej naszej dziedzinie życia ta nasza satysfakcja z tej dziedziny jest na podobnym jakby poziomie, to tutaj łącząc te kropki właśnie tworzy się koło. I tutaj mam właśnie przykład z internetu wydrukowany. Słabo to widać, ale ogólnie chodziło mi o to, żeby pokazać, jak ma wyglądać to koło <laughs> satysfakcji. Można tak to ująć. Tutaj widać na tym rysuneczku, że ten okrąg jest prawie właśnie taki doskonały. <laughs> Ja sobie zaprojektowałam własne koło życia, dlatego że uznałam, że te podstawowe to nie spełniają moich oczekiwań. Naprawdę dużo szperałam w internecie, były różne, ale stwierdziłam, że po prostu zrobię swoje własne z tymi strefami życia, które mnie tutaj właśnie interesują.
Wydaje mi się, że ujęłam wszystkie istotne rejony, które są dla mnie ważne. W moim kole ujęłam duchowość, rozwój osobisty, kobiecość, rodzinę, przyjaciół, miłość, związek, relacje, styl życia, zdrowie, dietę, sport, hobby, wolontariat, bieżący dochód, oszczędności i pracę. I będę nad każdą tą dziedziną życia zastanawiać się i tutaj zaznaczać sobie te takie słupki, można <laughs> powiedzieć. Jak już zaznaczę wszystkie te pola, to połączę sobie te kropki, <laughs> czy te wykresy, te słupki i zobaczę, jak będzie to wyglądać. Czy będzie to koło, czy jednak jakaś inna figura geometryczna. Znalazłam taki PDF w internecie, mapa marzeń pani Aleksandry Strugalskiej. I tutaj jest opisana metoda mapy marzeń, ale też jest właśnie o kole życia. I pani tutaj pisze, żeby właśnie wypełniając to koło być naprawdę szczerym, bo to ma służyć naszemu rozwojowi. Nie chodzi o to, żeby się oszukiwać i żeby tutaj ten wykres był idealny, tak jaki powinien być. Właśnie nie. Po prostu w szczerości i w prawdzie zaznaczamy sobie te punkty. Po co w ogóle to robimy? Właśnie po to, żeby się zastanowić później. Służy to rozwojowi, więc chcemy wyciągnąć jakieś wnioski, może dokonać jakiejś analizy, może się zastanowić, co zmienić. I właśnie drugim krokiem jest odpowiedzenie sobie na pytania. Pytania są właśnie bardzo takie rozwojowe, coachingowe. I te pytania znajdziecie również w internecie, jeżeli będziecie zainteresowani takim ćwiczeniem. I jest jeszcze trzeci krok. W trzecim kroku, już znając naszą sytuację i widząc ewentualne braki, to tutaj zastanawiamy się, co zmienić, jak zmienić, co zrobić, żeby za rok to nasze koło życia było bardziej okrągłe, <laughs> tak bym to ujęła. To na przykład jeżeli w oszczędnościach zaznaczę sobie na przykład 3, czyli moja satysfakcja jest raczej niska z tej dziedziny, nie oszczędzam na przykład albo bardzo mało, albo nie mam po prostu oszczędności, ale myślę o oszczędzaniu.
To przy tej trójce potem, w tym kroku trzecim, zastanawiam się, co mogę zrobić, jaki mam wpływ na to, żeby tą moją satysfakcję zwiększyć. Niekoniecznie do dziesiątki, ale do ciut, ciut chociaż, nie? Żeby na przykład w następnym roku, dokonując podobnej analizy, jednak ta moja satysfakcja wzrosła. I jeżeli chodzi właśnie o takie planowanie, to zalecone jest, żeby to były małe kroczki. Nie jakiś skok na głęboką wodę, ale malutkie, naprawdę malutkie kroki, które będą właśnie prowadzić do zmiany, czyli nie wiem, jakieś odkładanie 5 złotych, albo prowadzenie budżetu domowego, albo chociażby edukacja w tym temacie, bo czasami chcemy coś, ale nie mamy wiedzy. W trzecim kroku właśnie działamy, staramy się znaleźć rozwiązanie, by ta nasza satysfakcja wzrosła i też dajemy sobie czas na to. Tutaj ten czas, jakby te ramy czasowe są bardzo ważne i istotne. Czyli na przykład zakładamy, że w przeciągu kolejnego miesiąca na przykład dowiemy się jak najwięcej o prowadzeniu budżetu domowego. Ewentualnie, nie wiem, spotkamy się z doradcą finansowym na przykład w przeciągu 2 tygodni. Chodzi o to, żeby te nasze działania miały ręce i nogi, czyli nie, że ja sobie powiem, a to zacznę oszczędzać i tak naprawdę nie wiadomo kiedy, co, jak, a mając jakby dokładne wytyczne, które sama sobie precyzuję, to jest po prostu większa szansa, że faktycznie coś zacznie się dziać w tym danym obszarze i po prostu będę mieć na to wpływ. I wydaje mi się, że to też jest super, że jednak no, biorę odpowiedzialność za tą sferę, za każdą z tych sfer i jakby mam wpływ na swoje życie, na swoje wybory, decyzje, a nie po prostu żyję z dnia na dzień. Więc to chyba tyle w skrócie o kole życia. Mam nadzieję, że wytłumaczyłam to w miarę okej. Jeżeli nie, to warto też doczytać, czy ewentualnie poszukać, poszperać gdzieś na YouTubie, bo wydaje mi się, że jest sporo informacji na ten temat. I zachęcam Was do takiego audytu życiowego. Myślę, że warto się pochylić, spędzić chwilę, aby się zastanowić po prostu, bo sami wiemy, żyjemy w pośpiechu, ciągle jakieś sprawy na głowie, a de facto to są no, bardzo ważne dziedziny naszego życia. Przynajmniej te moje tutaj <laughs> wypisałam wszystkie, które mnie dotyczą. Jeżeli to moje koło życia Ci się podoba, ewentualnie rezonuje z Twoim życiem i chciałbyś, chciałabyś też sobie takie ćwiczenie zrobić, to jak najbardziej mogę po prostu wysłać Ci PDF-a bądź w Wordzie plik. Namiar do mnie będzie w opisie. Także ja się już zabieram za robotę. Dzięki za oglądanie. Będzie mi miło, jak zostawicie po sobie ślad. Jeżeli się filmik podobał, ewentualnie temat, to zapraszam do subskrypcji. Staram się, aby moje filmiki były właśnie takie z życia wzięte. Planuję też filmik o budżecie miesięcznym. Przygotowałam sobie własny jakby szablon, bo prowadzę budżet miesięczny już prawie od roku i też na pewno będę chciała zrobić taki filmik z podsumowaniem, z moimi wnioskami, moimi spostrzeżeniami, doświadczeniem. Także zapraszam.